Siemano, z tej strony Maciej i dzisiaj jest ze mną Holdax.
Siema.
Inaczej Magiel. Gramy sobie kolejnego ARAM'a.
Tym razem już z AD carry.
Jezu, jak ja dawno katą nie grałem. Dobra, no to tak, w naszej drużynie Holdax jako Varus, Paradoxon 956745 jako Ahri, ja jako Kata, Szyszka Zagłady jako Nasus i Master Xan Kassadin.
O tak. Dobra, nie czytaj już ników.
W silnej drużynie Poppy, Malphite, Ashe, Nunu i Miska.
Aż, nie Eshi.
Dobra, nie czepiaj się.
A, nie wziąłem slowa, dammit. Wziąłem double W.
A!
Jezu, szkoda, że mi znerfili Varusa.
Tam wchodzi? <laughs> Minimalnie.
Ej, to jest nieuczciwe, że mi go znerfili. To było takie potężne. Ej, nie, myślałem, że trafiła z mi.
Thresha ci znerfili?
Nie Thresha.
Ja! Masz tu Aszkę na widoku, a ty walisz w Poppy.
Tak!
Która jest u nich tankiem.
Jest! O, Ahri ogniki. Oj, true damage. Co ją tak walnęło?
Miska.
Nie, ją też walnąłem. Może nawet mocniej.
Kurde, lekkie zacinki mam. Ale da się przeżyć.
Jezu.
Jakieś 25 FPS.
What? 160 na pierwszym skill?
Jep.
Tego mi nie znerfią. O.
Ja mam taką przewagę, że nie mam many.
Kim ty grasz? A, Katarina. Damy ci jakiegoś First Blooda. What? Nikogo nie trafiłem? Nie, muszę zacząć znowu grać Varusem.
Nie, będę ulta to padają, ale... Ty, tylko... Czekaj, tylko Poppy i Malphite są w stanie mnie ruszyć.
Tak jakby twój ult... Ej! Geniuszu, wiesz, że mój ult i twój ult to jest równa się rzeźnia?
Tylko Poppy i Malphite są w stanie mnie ruszyć. Dobrze.
Ale...
O Jezu, dają się trochę obijać tej aszce. Za mocno. To właśnie szyszka zagłady.
Ej, czy oni mnie odbijają?
Dobra bariera.
Nie. O, to dobrze.
Mocna bariera.
A, weszło. A ja nie mam slowa. To jest złe. Oj, nie! Won. Won.
Holdax, bye bye!
Healnę. Nie.
O Jezu, a ten tu czego?
Ty, jak on będzie miał ulta, to to będzie.
No mówię, tylko Poppy i on są w stanie mnie ruszyć.
Czemu? A no tak, Poppy ma to.
O Jezus.
Jezu! Nie! First Blood.
Nie!
Nie. Znaczy dla nas będzie First Blood, to jest wiadome.
Nie, cofaj, cofaj dziewczyno! Jezu!
Idiot.
Mówiłem! Mówiłem, cofaj!
Na pewno cię słyszała.
I know! Co?
Nie, pot.
O Jezus Maria, znowu się zaczyna.
No nie lam przy nagraniu, tylko ja mogę tak awczyć przy nagraniu.
No. Nie, mówiłem, że nagrywam, ale no nie rozumieją nic.
Popi!
Nara?
Dobre. Frag dla ciebie? Good game.
O Jezu! Ta miska będzie bolała. No!
To jest miska.
Przepraszam za zacinkę. Bo mi jacyś idioci na Skype'ie zadzwonili i mi wyszło do pulpitu.
Czyżby fikas?
Nie, chyba. Nie wiem, zobaczę. W każdym razie dostanie opieprz. Brawo. O Jezu.
Znowu? That fit.
Kto to zrobił, dostanie opieprz i to ostry. Napisałem, żeby do mnie nie dzwonić. Ale nie.
Walczyć.
Bo po co? Po co czytać?
No to ustaw sobie nie przeszkadzać jak ja. Ja zawsze mam nie przeszkadzać, jak chcę do kogoś zadzwonić, to dzwonię.
No!
To jest miska.
Wiem, ale po 405 stopniach, no stary. O czym my tu gadamy?
No Jezu, no to jest... O Jezu. O, love me. Lol. No ten tant jest mocny. Oj, ta Ash idzie na jedno Q. Chyba? Może? Tak.
Dobra, zaczynam już. Nie przesadzaj.
A nie, no bo się hilnęła. Jest! Snajpa.
Tata snajpa! Jep.
Uwielbiam Varusa za te snajpy. Ej, co ten? Ej, triple kill będzie.
Kurde. Źle to wyszło. A jakby co mam ulta.
O, mam ulta. Ja też. No to możemy się wbijać, bo twój ult plus mój ult.
Ona już traci manę powoli.
To?
Miska.
A miska jest manożerna.
Bo ja się tu boję, ja się tu akurat boję najbardziej.
Nie lubię. No, a dostała first blooda.
Boję...
Jep. Dobra, idę sobie po to.
Dobra, Aszka leci na jedno combo. Tak?
Taszka idzie na jedno Q. Nie! What the fuck? Ja przecież wyszedłem z tego ulta. Nie! Uch, serio? To było chamskie.
Ej! Czemu nie szampnął mi się?
A to coś.
Nie szampnęła mi się. Czemu ja się pytam? Czemu?
No to idzie runa.
Runar? Może być. No.
Fikas, widzę, że jesteś szczuta za ten mecz z wami. Cokolwiek by to znaczyło.
No wisi mi to. No czemu on...
Jep. Ult.
Brawo.
Skasiłeś to?
Nie. SKS?
Tak.
To mam P... No Jezu.
No jedno Q i triple. Dammit.
Tu mam tripla.
Czemu ja się boję jej? A, zostaw mi farmę. Co masz? Czemu ty kupiłeś maseczkę?
Przyda się.
Lepszy byłby tu pistolet, znaczy rewolwer.
Na razie się przyda maseczka. No nie wiem, czy zauważyłeś, ale... Brawo. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Nie, nie, nie chcę. Uj, what the fuck, kryt.
Kryt.
Nie, za dawno nie grałem Varusem już dawno.
A!
To nie są już te czasy, kiedy penta jednym Q wchodził.
Ledwie 2 dni.
Jakie ledwo 2 dni.
O jest! On biega?
O, no to giniesz. Nie, ten gnój chce mnie zabić.
Dal się, gościu.
Czemu ja mam te cholerne cooldown?
Dlaczego? Bo tak!
Jak ja nie trafiłem? Dobra.
Ara! <laughs>
Ty perfidny życiowy trollu.
Ale w ostatnim momencie zdążyłem z tą barierą.
Fuck.
Bo już ta pieprzona strzałka leciała. Nie! Ari! Ari! Żyj! Żyj, dziewczyno! To nie jest czas, żeby umierać!
Żyj! Slow! Slow!
Kata!
No ty jesteś katą.
Jak ty mogłeś się...
Chybiło, nie.
Oj, dobra.
Jest.
Pożałowałem tej decyzji. Dobra, ej, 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 nie wrzucajcie.
No nie. Ojej, też miałem jakiegoś laga.
Niam, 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 niam.
Ej, oni nas chcą powybijać i im się to uda. Jep. Nie. Poppy.
Hop.
Ej, no klawiatura mi znowu popadała.
Hop, oj. Znowu?
No, muszę to naprawić. O to! Ej, co ona taki tons of damage ma?
To jest Poppy. Czego ty się spodziewałeś?
Wiesz, że ja rzadko gram z Poppy. A po co ona idzie? U. Do golema. Mój ult właśnie i...
Magiel, ty mówisz, po co mi maseczka. No jednak ten haras będzie. No jednak to płonięcie jest.
No! Fuck! O, klawiatura mi się naprawiła.
To mi się przydaje jednak.
Już mogę Q normalnie. Aż! Skąd ona ma... A no tak, ja mam krwiopijcę. Ja się chciałem spytać, skąd ona ma kawu miecz.
Wow!
O, ulti. Nie! Nie, nie.
Spokojnie, została chwila.
Nie.
Czemu ty?
<laughs> Musiałem to skreślić. No i co, Malphite za Malphite'a, ty mi skreśliłeś Malphite'a, to teraz ja ci. To był już wtedy perfidny KS, bo walnąłem mu ulta. A ty tylko wbiłeś.
Wiesz co, mogę chyba na Summonera Katą iść. Już sobie przypomniałem już, jak się nim gra chyba. Mówię, dawno... Ojej!
Cholerna klawiatura. A czemu wy nie fokusujecie na przykład Ashe?
Ona udał. Bo jej nie ma tam. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale na chwilę obecną jej tu nawet nie ma.
Ej, co ta Ahri taki no damage?
To jest Ahri.
Nara. Nara.
Jest!
O, wrócił? <laughs>
<laughs> Wrócił? Gin! Ej, czy co jej Silensował ją!
A, ała. Dobra, nie miałem szans tego przeżyć. Nie, nie uciekajcie, nie uciekajcie. Albo ty tak, ty tak, ty tak.
<laughs> Ja tak. Ja się pokuszę.
<laughs> Ty szczęściarzu. Cieszę się, że jej pasywka nie dobiła.
Lucky Varus. Lucky Varus.
Lucky Varus. No dobra, z tą katą nie jest tak źle, myślałem, że będzie gorzej.
Kata jest bardzo silna. O Jezu.
Ale w sensie, że ja, bo mówię, strasznie dawno nią nie grałem.
No i... Nie! Oj. Ale prawie zginęła za to. No klawiatura, ogarnij mi choć raz. Nie, zbieram 300 kasy na jakąś porządną.
Aha, Ahri zdechła, widzę.
No. Aż się ultnęło.
Ej, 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 ej.
O. No Q. Ładuj się. Q.
Oj, dobra, wrócił tank.
Łada. O. No.
Uważaj.
Nie. Nie. Odsuń się. Oj, biedny Nasus.
Biedny Nasus.
Nie pomogę.
No to nie było co. Trafiłeś.
Weszło. Uwielbiam snajpić z tego. <laughs> To jest... Co? Czemu tylko... A, płota używa. To takie coś.
Au. To boli.
No, chybiłem, demet.
To boli.
Ej, zdejmujcie mnie. Jak mnie zdejmują, to mają deda wszyscy, bo ich ultnę.
Wiem, ty masz ulta, <laughs> ja mam ulta.
Ale ty masz jakiś cooldown na ulcie. Jep.
52 sekundy, jeżeli nikogo nie zabiję.
A.
53.
Nie, idzie, tu idzie Black Cleaver, muszę mieć coś pod przebicie. I cooldowny.
Czekam, aż Poppy użyje ten.
Ulta?
No tego odepchnięcia.
A, to.
No wydaje się ogarnięta. Oj, oj Jezus. Śpił chyba.
Nie. Jak? Użyłem bariery.
To jest Malphite.
A Malphite właśnie we mnie nie trafił ultem.
Yes!
Genius. Ty życiowy trollu.
Ej! Dobra, zlamiłem. O!
Mam już dwa core itemy.
<laughs> Jak ja go zabiłem?
Nie wiem. Pewnie go z Q uderzyłeś, a on zginął od tureta.
No, tylko zginął. Ojeju, Ahri. Biedna Ahri nie trafiła żadnego skilla.
<laughs> What? Patrz na to.
Może z otników trafiła.
Runar.
O.
Runar. No to teraz Black Cleaver, żeby nie był papierowy.
Ja właśnie nie mam kiedy się z tym ultem bić cholernym.
Jak ja się wbiję z ulta?
Muszę czekać, aż Malphite użyje ulta. I Poppy tego. Tego rzucenia, bo tak to nie mam co się wbijać, bo ginie.
Chociaż szkoda, że mój ult nie jest przygwożdżeniem. Byłoby spoko.
Co?
No wiem, że to by było za mocne, ale...
Człowieku, jeszcze ci mało?
Tak. Varus jest genialnym ADC, ale...
Człowieku, ten ult ma przelicznik 1. Czego ty jeszcze pragniesz?
OTP. Chociaż grałem kiedyś AP Varusem.
Wiesz, jaki jest dobry?
Procentówki bolą. Jak ona to przeżyła?
Ej, panie, miałem się wbić w shampoo z ultem, ale jakoś nie widziało się to koleżance.
<laughs> Nie!
Jep.
Katarina jest mocna. Czekaj, wykampię, wykampię. Tu. Fuck. Ej, ona ogarnia moje Q, to jest niedobre. Nie lubię, jak ktoś ogarnia to.
Ja ją wykampię. Ej, Nasus.
Jak ja nie trafiłem?
Nie wiem.
What the fuck? Są damage, jak widzę.
I nie! Nie ma, nie. Brawo.
Jest! Teraz nie zdążyła uniknąć.
Nie było, nie, musiała zginąć. No Jezus, znowu ktoś mi na Skype'ie dzwoni.
O nie! O. Nie, nie! Nie! No to ginę.
Oj. Nara.
Co? Tak.
Oj, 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 oj. Nasus, bierz to, bierz to, bierz to, Nasus!
To mi zrobi taki konsult. A dobra, Black Cleaver nie. Zbyt papierowy jest. Yep. O, ulta wam walnął.
Ja też.
<laughs> Serio? Ej, no wbij w nią.
No!
Shampoo.
Ja... Nie, następny mecz wyłączam tego Skype'a. Bo za normalnie mi szlak trafi. O Jezus!
A to za miłe.
Cholera jasna. Tego, nie, tego Fikasa... Nie, kurna, co za frajer.
Jezu, no to po prostu wyłącz, no nie przeszkadza.
Ty no, ale... Napisałem, kurna, żeby do mnie nie dzwonić.
A to jest Fikas, on nie ogarnia.
Czy on do cholery nie rozumie?
Właśnie nie, to jest Fikas.
O Jezu. Wszystko trzeba, widzę, łopatologicznie wytłumaczać.
Ej, kto ma? A, ten ma gantleta. I może my już w tym fazie fokusujemy w końcu miskę, co? Mi się przydało.
Nie.
No kogo, tanka? Kasa?
Znaczy Malphite tu dość sporo robi, ci powiem.
Jezu, on ma Randuina.
Nie, i to nie robi.
I to robi. I farma.
To co, jeszcze jeden meczyk?
Nie, później będę musiał na chwilę iść ze dwóch, później może będę mógł grać.
Dobra, dobra, spoko, ja muszę jeszcze lekcję zrobić. Co?
A było coś zadane?
<laughs> Tak, z matmy. Ja muszę jeszcze lekcję zrobić, ty będziesz ze dwóch, no to potem jeszcze nagramy Summonera najwyżej.
Nie, Samonara nie. Samonara mi się nie chce dzisiaj grać.
Fuck, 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 fuck.
Na kogo ona rzuciła?
Nie wiem.
Na kasę.
Nie.
Cisko.
Może wbić się z ulta. Dajesz. Fuck. Dajesz, dajesz, dajesz. Kwadra. Dobra.
Penta!
Penta? Nie. Ktoś ci skasił. Ale heal mój.
Dobra, może być.
Ale kwadra ci dałem.
Tak, tak. Ale tylko czekałem, aż biją się Poppy i Malphite.
A ja nie trafiłem z ulta w ogóle. Wybiłeś wszystkich spod tego ulta.
<laughs> Nie no, co ty, serio?
Zniszczymy to? Ja radziłbym nam uciekać, ale jeszcze farmę wezmę.
Nie, dam radę. Oj, dobra. Spieprzamy.
Nie.
Nie.
Ja bym to pusznął. I bym zginął, ale bym pusznął. Ej, czemu ten minion nie dostał obrażeń?
Najlepsze jest to...
No dobra.
No ciul wie. Tak.
No, jest już.
Mądry Nunu na pełnym HP pierdziela miniona.
<laughs> Lol, dostała. Ahri, giniesz.
Tak, Nunu. Nie, Ahri nie ginie, ale... Będzie...
Tons of damage dostała.
Dostała no mocny damage.
Chociaż ja im zadałem trochę większy tons of damage. No nie, Malphite.
Ten Malphite boli. To bardzo.
Malphite. Dobrze, że nie Amumu.
Spokojnie, cieszę się, że nie wbiłem się tam z ultem. Tuuu, teraz widzę na pentę, nie? To tam normalnie widzę pentę.
Jak?
I?
Ej, to były procentówki, jak to go nie zabiło? Tego.
Co to było? Dobra. Należy chyba fokusować miskę, mi się wydaje. Czas.
Serio?
No nie! W ciągu 2 sekund ściągnęła mi 1000 HP? Z autoataków, no.
Lol.
Ała. <laughs> Nie, teraz trzeba ją fokusować, ale...
I to było nieuczciwe. Ona rzuciła ulta na Kassadina, a mnie...
Ty ja kogoś zabiłem? W ogóle?
Tak, dwóch. Ja też dwóch.
Dwóch?
10 trzymam.
A, podwójne, jest dobrze. Nie jest tragicznie.
O Jezu, Malphite.
No, niszczyć to! Dobra, spokojnie, teraz już go zostawcie, zostawcie go!
Ja go zabiję.
Nie. Gdyby na ciebie wpadł, to byś zginął i to sromotnie.
Ale już połowy HP przynajmniej nie ma.
Wiem, wiem, no ale lepiej nie ryzykuj. Zwłaszcza dlatego, że tam dwa ADC weszły.
Czemu on taki no damage? Jezu.
Kurde.
Nie, musi być jakiś... Musi być coś pod przebicie, oni są zbyt tankowaci.
<laughs> Kupują coś pode mnie?
Nie. Malphite chyba coś kupił.
Malphite tylko berło. I Poppy. O Jezu, Poppy z Lichbane'em, nie chcę tego.
Zdarza się.
To jest OP shit.
Czy ona użyła ulta? Ja nie mam ulta, więc się raczej tak słabo ze mną, ale...
What the fuck? Co ta miska tak...
Halo? Co ty odwalasz?
Ładowałem misce pełnego ulta?
Co ona robi?
To jest Poppy. Ładowałem misce pełnego ulta i żyje. Nawet połowę HP nie straciła.
Ja się healnąłem chamsko jeszcze, bo by mnie zabiło.
Aj.
Co to jest za tons of damage?
To jest Poppy. Dobra, ale wiesz co?
Ale co to ma za...
Ashi tutaj pada sromotnie z tego, co widzę.
O. Ale ty to padłeś?
Tak.
Kiedy ty?
Miska mnie wyeliminowała. Dostała całego ulta i jeszcze żyła. Nie wiadomo jakim cudem, no ale dobra.
O jest, no zapadnie.
Już nie. Ona miała pełne HP. No dobra, mniejsza.
O.
Wiem, że teraz wpadam z ultem, to wszyscy giną.
O, Ari to Polak.
No co ty?
Jep. Ej, co to? Nie, miska szybko. Nie.
Miska szybka jest. Jezu, 1,72? Nie. Jak on...
Kto, mis?
No. A nie, 1,50, normalnie.
Fuck. I 300 AD.
Jak ona śmie.
Trzeba.
To wyląduje na YouTubie, Ari. Fuck you.
Możesz wbijać ulta jak chcesz.
Au, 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 au!
A, no to tyle swojego ulta.
Co? Au, dobra, Nunu boli. Holdax, ruszaj się stamtąd. Już wypadł.
No co ja mam zrobić? Mogę tylko spamić Q.
Spokojnie, no Ari, ruszaj się!
Nie! A!
<laughs>
Ej, zrobiłem. Nie
Ari, ruszaj się! Co jest? No.
Rainet King. Tu nic innego. I jakiś może zefirek jeszcze złożę.
Dobra, teraz mogę wpadać tam. O Jezu, tam mam teraz fraga.
Entropy złożę. Ult, ult, dajesz, bij się z ulta.
No po co?
Co to za damage?
Co? Co to za chory damage? <laughs>
O, jeszcze Infinity sobie.
Jeb. No dobra, to z pozdrowieniami dla Ari. Może być.
Kradała First Blooda.
Cicho tam. Gdzie ona first blooda? Ona jest przecież pro. Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów niepewności. Au. Au.
Chodź tu, o, no.
Au.
Ja myślałem, że już to
I No.
O.
No to jedziemy.
Nie, mis.
Nie.
A miski to się nie boję. O.
A miska aż takiego damage'a nie robi z tego, co widzę. Tak, tak, idź. O Jezu, a ta co tu robi?
Jak się jest Katarzyna. Nie, ona... Ja myślałem, że mnie sfokusuje.
No znowu ktoś dzwoni do mnie?
Walnąć ulta?
Frajerstwo.
Ej, czemu my się nie bijemy, jak było ich dwóch? Jezu!
Cholerne gnoje.
No to tego ARAM'a przegramy.
No właśnie przez Picasso.
<laughs> Wszystko przez Picasso.
No nie, no kurno, no stary, nie odbieram. Mało tego, piszę, żeby nie dzwonić do mnie, no to o czym my tu gadamy?
Nie, nie, nie! Ult! Nie, ej, o! Demet.
Ja pieprzę. I przez niego to przegraliśmy. Dobra, koniec. Dziękujemy.
Cześć!
Dziękujemy wszystkim, pożegnaj się ładnie.
Do następnego odcinka, który nagrywamy zaraz.
<laughs> Niech się chwilę ogarniemy. Jak z gromie Ficasa. Siema.
Zabić go.
<laughs>